Na pewno zastanawiałeś się wiele razy, w jaki sposób możesz doskonalić swoją technikę i koordynację. Porady kolegów się nie sprawdziły, samodzielne próby nie dały oczekiwanego rezultatu. W takim razie nasz program adresowany jest właśnie do Ciebie.
Każdy nowy odcinek to nauka techniki niezbędna dla każdego młodego sportowca.
Pokażemy Wam nie tylko ćwiczenia koordynacyjne, ale także jakich błędów nie popełniać w trakcie ich wykonywania. Zaczynamy Akademię Garroxa!
Akademię Garroxa. W poprzednich odcinkach wykorzystywaliśmy skip A wzdłuż drabinki. Dzisiaj zastanówmy się, jak poprawić naszą koordynację, wykonując ćwiczenie poprzecznie.
Do tego ćwiczenia potrzebujemy minimum 4 płotków o różnych wysokościach. Płotki ustawiamy poprzecznie do kierunku, w którym ustawiamy się, rozpoczynając ćwiczenie. Grupujemy płotki w pary, stajemy z lewej lub prawej strony pierwszego. Zaczynamy ćwiczyć pracą ramion jak w biegu i rozpoczynamy ćwiczenie skipem poprzecznie nad płotkami. Po wyjściu z pierwszej pary zmieniamy kierunek ruchu i pokonujemy kolejne pary płotków aż do końca ćwiczenia. Koncentrujemy się na tym, żeby zrobić określoną ilość kroków na podłożu, zależnie od tego, gdzie się akurat znajdujemy. Pomiędzy płotkami z pary robimy 2 kroki, a przy zmianie kierunku 3. Na początku stosujemy płotki o najniższych wysokościach, np. 12 cm, a w kolejnych progresjach możemy zastosować wyższe płotki lub w ruchu poprzecznym stosować ich więcej niż 2.
Wykonywane ćwiczenie z pozoru wydaje się łatwe. Problem pojawia się, gdy ograniczymy przestrzeń i zadamy sobie określony rytm.
Utrzymując stały rytm wykonywania tego ćwiczenia, bez zwolnień i przyspieszeń, będziemy pracować nad zdolnością dostosowania.
By zostać mistrzem, wykonuj ćwiczenia systematycznie i za każdym razem się do nich przykładaj.
To już koniec dzisiejszego odcinka Akademii Garroxa. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!